Welcome to episode number two hundred seventy-seven, dwieście siedemdziesiąt siedem of Learn Polish Podcast. You can find all our episodes on learn polish podcast dot com. We're also on BitChute and YouTube. Find the links in the podcast description. If you're new, go back to the start. You'll find a link to episode number one. And I'm also a podcasting coach, as well as having four podcasts, the meditation to help you meditate, the crypto to learn about crypto, blockchain technology, N F Ts, the awakening to learn about fraud and corruption, but with solutions, and the speaking podcast to help you become a better speaker or a coach. And you can find everything on bio dot link forward slash podcaster. Dzień dobry, Kamila.
Dzień dobry, Roy. Jak się masz? Jak się czujesz? Jesteś zdrowy?
Bardzo dobrze, dziękuję. A u ciebie?
A mam mały katar, ale jest w porządku. Katar to jest runny nose, tak? Mały katar, ale generalnie jest w porządku.
Mhm.
Sezon jesień, no tak jest, że często mamy
Nie, lepiej weź zinc, witamin C, witamin D, magnesium, tak, i cider vinegar i naturalne składniki, tak, bez cukru wszystko będzie dobrze.
witaminę C i będę żyć. <laughs> Na przykład y, miód z cytryną.
Dokładnie, bardzo dobrze.
<laughs> Dziękuję, panie doktorze. <laughs> Roy jest doktorem, jak widzicie.
Ja mam nic w domu farmacji, nigdy. Ja nigdy weź tableta.
To są lekarstwa, medicines, tak? Czyli nie mam lekarstwa w domu, tak.
Tak. Nie mam.
Tylko naturalne suplementy. Słuchajcie, witamy Was serdecznie i zapraszamy na kolejne spotkanie, kolejny podcast. Dzisiaj będzie tryb rozkazujący. To brzmi skomplikowane, it sounds complicated, tak?
Tryb.
Tryb rozkazujący. But it's simple, tak?
That's a mouthful.
It's proste. Jest to proste. Co to znaczy tryb rozkazujący? Tak, orders, tak? Część numer jeden, czyli part one. I na przykład w języku polskim, kiedy my chcemy coś, when we want something, tak?
Want something, yeah.
Kiedy my chcemy coś, to prosimy, we ask for something, tak? I możemy powiedzieć, proszę przeczytać, please read. Proszę napisać, please write. Proszę powiedzieć, please tell. So proszę plus infinitive, tak? Proszę zjeść, proszę wypić, proszę przyjść, please come. Proszę zadzwonić, please call. But it's very official style, tak?
Phone.
Proszę plus infinitive. We can make like not formal uh, orders without proszę. Na przykład przeczytaj. Instead of proszę przeczytać, we can say informal style przeczytaj. Roy, przeczytaj artykuł, przeczytaj książkę, ona jest naprawdę dobra.
So to dziecko przeczytasz twoją książkę na przykład, tak?
Przeczytaj, tak? But you say, to, you say directly to child, tak? Na przykład twój syn ma na imię Daniel i mówisz: Daniel, przeczytaj książkę.
Tak? Przeczytaj. Przeczytaj. Read. Przeczytaj. Albo na przykład nauczycielka, jest sytuacja w szkole, jest klasa, są studenci i nauczycielka wybiera jednego studenta i mówi: przeczytaj ten tekst. I ten student czyta, a wszyscy słuchają, tak? <laughs> Stresująca sytuacja, jak nauczycielka mówi, kto przeczyta? Może ty, Roy, przeczytaj. <laughs> A Roy, panika. <laughs> Mały Roy w szkole. Napisać i teraz jest napisz. Na przykład Roy, napisz do mnie e-mail, tak? Napisz do mnie.
Write an email.
Napisz artykuł, tak, right.
Yeah.
Powiedz, tell me, tak? Powiedz mi coś. Powiedz, jak się nazywasz, powiedz, gdzie mieszkasz, powiedz, ile masz lat, powiedz, co lubisz robić.
Powiedz, gdzie byłeś.
Tell me, powiedz, gdzie byłeś, tak. Albo do dziecka, masz dziecko i mówisz, powiedz mi, tell me, powiedz mi, jak było w szkole, powiedz mi.
Na, Daniel, nic. Ale wszystko dziecko nie mówi, o pierwsze było Hiszpania, potem było muzyka.
<gasps> Tak, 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 tak.
Nie, wszystko samo, to jest nic.
To jest taka ogólna tendencja, że teraz dzieci, kiedy pytamy dziecko, <laughs> powiedz, jak było w szkole, dziecko mówi okej, albo dobrze. <laughs> Okej, następny czasownik to jest obejrzyj, bo obejrzeć to jest watch, tak? To watch.
Mhm.
Proszę obejrzeć ten film, to jest oficjalna prośba, ale możemy powiedzieć obejrzyj ten film, on jest naprawdę dobry, świetny film, bardzo interesujący, Roy, obejrzyj, tak?
Mhm.
Polecam ci, I recommend you. Następne słowo zrobić i zrób. Na przykład Roy, zrób mi kawę, <laughs> zrób obiad, tak?
<laughs>
Zrób projekt, zrób kanapkę. Dziecko może powiedzieć, tato, zrób mi kanapkę, tak? Make me.
Tak.
Kupić. O, to jest bardzo popularne, bo kupić to jest to buy. Dzieci zawsze, małe dzieci mówią, mamo, tato, kup mi, buy me, tak? To jest bardzo klasyczne. Kup mi puzzle, puzzle. Kup mi zabawkę, buy me toy. Kup mi lalkę, buy me doll, tak? Kup mi samochód. <laughs> To jest bardzo popularne. Ale teraz matka mówi do dziecka, wypij mleko, wypij herbatę, wypij sok, tak? To jest drink. E, zjeść to tak?
So, Kamila, wypij herbatę ze cytryna i miodem i będzie zdrowa.
Dziękuję, Roy, wypiję, na pewno wypiję po podcaście. <laughs> After podcast, tak, po podcaście. E, zjeść, to jest to eat i matka mówi do dziecka, tak? Zjedz śniadanie, zjedz kanapki, zjedz płatki z mlekiem, zjedz jabłko. To też jest właśnie imperativus. Albo iść. Iść to jest to go, tak? Na przykład kiedy boli cię głowa albo kiedy nie masz energii, idź na spacer, idź na siłownię, idź do lasu, idź Gdzie?
Do lekarza, bo jesteś chory.
<laughs> Na basen, tak?
<laughs>
<laughs> Nie, do lekarza nie, na basen. Następne słowo to jest przyjść. Przyjść to jest to come, tak? I to jest taka propozycja albo zaproszenie. Przyjdź do mnie, tak? Masz czas, przyjdź do mnie na kawę, przyjdź do mnie do biura, przyjdź do mnie do domu.
Nie, dziękuję, bo jesteś chory. Ja, ja nie.
<laughs> Możesz przyjść w maseczce.
<laughs>
I zadzwonić, to call, to jest bardzo popularne.
Kamila, zadzwonisz do twojej babci, bo ona tęskni ciebie.
COVID i zadzwoń do mnie.
Could I say something like that?
Zadzwoń do babci, zadzwoń.
Phone your grandmother because she misses you, yeah?
O, zadzwoń do babci, bo ona tęskni za tobą, tak, zadzwoń. No właśnie, to jest bardzo, bardzo e, popularna forma, także warto ją znać. Jeszcze raz, przeczytaj książkę, napisz list, powiedz, jak było w szkole, <laughs> obejrzyj film, zrób kanapkę, kup chleb, wypij mleko, zjedz śniadanie, idź na spacer, przyjdź do mnie, zadzwoń do babci. Także to jest część pierwsza, part one, tak? I możemy później zrobić jeszcze inne czasowniki, tak? Więc nauczcie się tych czasowników, możecie je używać, pamiętajcie o nich i do następnego podcastu. Miłego dnia Wam życzymy, do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję, Roy.
Dziękuję bardzo, Kamila.
Dziękuję.
So you get lessons from Kamila, polonaswitch dot com, and all our episodes as mentioned at the start are on learn polish podcast dot com or on BitChute and YouTube. And I'm a podcasting coach. With the four other podcasts, you'll find everything on bio dot link forward slash podcaster. Be sure to give us a thumbs up, subscribe, especially if you're on Podbean and all the different channels, YouTube, BitChute, because then when we put out a new episode, you'll get notification that you can see it straight away. And uh, subscribe. Until next week, take care.
Do widzenia. <laughs>